Siemka, jest niedziela. Wyjechaliśmy sobie z Tirany i jedziemy do Sarandy. Za mną widok na przepiękne góry, a sama droga z Tirany naprawdę w porządku. Wyjechaliśmy wcześnie rano, bo tak jak prawdopodobnie wiecie z Instagrama, o godzinie siódmej zamykają ulicę z powodu maratonu. Tutaj wrzucę wam mapkę, jak to wyglądało. Generalnie ten maraton, trasa tego maratonu poprowadzona jest w taki sposób, że nawet jakbyśmy chcieli, to nie byłoby możliwości wyjechania z miasta, dlatego że z naszego punktu, w którym mieliśmy postawione auto, wszystkie ulice, na które można było wyjechać, byłyby zablokowane. A więc mieliśmy do wyboru albo wyjechać przed siódmą, albo poczekać do godziny siedemnastej, aż te ulice znowu otworzą. No i wybraliśmy wyjazd rano, przez co nie za bardzo się wyspaliśmy, choć poszliśmy spać dość wcześnie, ale nie wiem, czy też tak macie, jak na przykład wiecie, że musicie wstać o którejś porze i totalnie nie możecie zaspać, to później ten sen jest taki strasznie płytki i co chwilę się przebudzacie. No nas to właśnie wczoraj spotkało, także robimy sobie sporo przerw, bo jesteśmy dzisiaj średnio wyspani. Ale z drugiej strony mamy pewien protip na jazdę po Tiranie. Jeśli już tam wjedziecie samochodem, to wyjazd rano jest naprawdę spoko. W sensie jest na tyle mały ruch, że naprawdę można się bezstresowo po tej Tiranie poruszać. Także to dobra wiadomość dla nas, bo udało nam się uniknąć sporo nerwów, jeśli chodzi o właśnie jazdę po Tiranie. A za Tiraną drogi już są w bardzo fajnym stanie, jeśli chodzi o nawierzchnię, oznakowanie. Tak naprawdę nie da się zgubić, no mając internet to, to już w ogóle nie ma problemu. Ale to, co może was zaskoczyć, to chociażby to, że po poboczu, przy autostradzie czy przy drodze ekspresowej, my jechaliśmy głównie drogą S H cztery, czyli drogą ekspresową, no ale to wciąż jest taka dwupasmówka po obu stronach płotek i tak dalej. Jeżdżą ludzie na rowerach, jeżdżą ludzie na skuterach i jeżdżą też ludzie pod prąd, dlatego że na przykład jest stacja benzynowa, a ktoś ma kawałek, to, to zamiast jechać tam, powiecie, naokoło, żeby na jakieś wjazdy, zjazdy i tak dalej, a tam kawałek sobie pod prąd przejedzie, bo dlaczego nie? Zdarzało nam się również zobaczyć pana na przykład wypasającego indyki przy tej autostradzie, albo owce, albo krowy, albo osły, no dużo takiego folkloru, nazwijmy to. I no jakby to jest tutaj norma, więc niestety oczy szeroko otwarte, jak jedziecie, nawet jak wam się wydaje, że to jest y, droga szybkiego ruchu. No i kolejna sprawa jest taka, że na tej drodze można zobaczyć sporo potrąconych e, kotów, jeży, lisów czy, czy psów, bo no te drogi nie są odgrodzone żadną siatką od, od tego, co jest poza nimi, więc zdarza się, że wbiegają tam zwierzęta. Także kolejny powód, dla którego lepiej, myślę, jeździć za dnia, póki jednak ta widoczność jest dużo lepsza. Uświadomiliśmy sobie, że jest strasznie rano i jakbyśmy jechali zgodnie z planem, to dotarlibyśmy do Sarandy około jedenastej. No i zatrzymaliśmy się na śniadanie. O, najedliśmy się całkiem nieźle, więc idziemy się przejść po miejscowości, zobaczyć, co ma do zaoferowania. Wstawię wam jej nazwę tutaj, bo nie chcę się silić na to, żeby ją przeczytać. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent zrobię to źle. To, co jest ciekawe, na przykład już są ozdoby choinkowe, a tu z tyłu stadion.
Chyba zupełnie przez przypadek trafiliśmy na naprawdę urokliwe stare miasto. Zobaczcie. Super jest. A też jak możecie zobaczyć na tym dachu na przykład, jak Asia słusznie zauważyła, dachówki takie same jak były w Mostarze. I docieramy chyba do centrum Starego Miasta, gdzie już wiszą świąteczne świe- świecidełka. Stan budynków tutaj. No cóż, praktycznie same nieużytki. Ciekawe. W sumie dość dziwne, że na Starym Mieście jest tyle nieużytków. Chyba jakieś centralne skrzyżowanie w mieście, zamek u góry. Symbole Unii Europejskiej. <laughs> Też ciekawa sprawa. Pod Irish Pubem siedzą misie, a tutaj dalsza część Starego Miasta. Idziemy gdzieś chyba usiąść i poczytać, gdzie jesteśmy, bo wygląda to naprawdę ciekawie. Słuchajcie, podróżowanie bez żadnego konkretniejszego planu może czasem zaskoczyć. Miejscowość Gjirokaster, chyba tak to się wymawia. E, według tłumacza Google'a, nie wiem, czy to jest poprawnie po albańsku, prawdopodobnie nie. E, w każdym razie okazuje się, że trafiliśmy zupełnie przez przypadek do miasta, które po pierwsze jest wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, dlatego że jest tak zwanym muzeum na świeżym powietrzu. Większość domów tutaj jest takich kamiennych, z tą charakterystyczną cegłówką. Zobaczcie, jak to sobie pięknie wygląda tutaj. Nad miastem góruje twierdza, zbudowana oczywiście przez Turków osmańskich, bo dlaczego nie? W tym regionie mieli sporo wpływów. No i jest to również miasto, w którym urodził się znany dyktator Albanii Enver Hoxha. Hoxha?
Hoxha.
Hoxha, Hoxha, nie wiem.
Hoxha.
Asia uważa, że czyta się go Hoxha, a ja go będę czytał Hoxha, bo lubię przekręcać nazwiska. No, tak czy tak, zupełnie przez przypadek trafiliśmy w naprawdę przepiękne miejsce. To jest super sprawa, nic tylko się cieszyć. Czasem warto wstać rano. Jesteśmy prawie na wzgórzu, znaczy prawie na zamku. Na wzgórzu już jesteśmy, bo cały czas idziemy do góry. Ciężko, żebyśmy byli na dole. Taki jest widok i super to wygląda. Stare miasto i tam dalej te kolorowe bloki, to już jest nowa część. Tu można kupić pamiątki i na tych kamyczkach na przykład, poza różnymi zwierzątkami, czy na przykład godłem Albanii, można też zobaczyć, nie wiem, Inter, Juventus, Hiszpania, Francja. Każdy znajdzie coś dla siebie. A sam zamek, jak to zamek, właściwie ruiny zamku. Jest trochę armat, trochę historii, jest jakieś muzeum, gdzie można sobie o historii Albanii troszkę więcej poczytać, obejrzeć jakieś zdjęcia. Tu jest też zrobiona scena na jakieś eventy, z tego co przeczytaliśmy. Odbywa się tu jakiś festiwal e, tańców folklorystycznych. No, więc czy warto? No, tak, jak ktoś lubi zamki, tak, ale myślę, że dla samego widoku warto, bo sam widok jest naprawdę ładny. Lokalizacja tego zamku jest po prostu przepiękna. Może ta kamera tego nie oddaje.
Ale jeśli się tu znajdziecie, to koniecznie musicie tu wejść. Nie do końca wiemy, czy to jest kwestia braku oczekiwań, braku wiedzy, braku jakichkolwiek skojarzeń z Albanią tak naprawdę, zanim tu przyjechaliśmy. No dobra, mi tam Albania się lekko kojarzyła pod kątem piłkarskim. Asia mówi, że trochę gang Albanii, ale tak naprawdę poza tym o tym kraju nie wiedzieliśmy zupełnie nic. Im dalej się w niego zapuszczamy, a prawda, jeszcze znamy go z odcinka Bez Planu, jak pokazywał wiele Mercedesów na południu. No, z kilku odcinków w sumie, ale poza tym tak naprawdę o tym państwie nie wiedzieliśmy zupełnie nic i super jest to, że im dalej się zapuszczamy, tym bardziej odkrywamy jakieś miejsca, które oczywiście są pewnie łatwe do znalezienia w internecie. Natomiast nie wiedząc tego, mamy taki pozytywny szok, niechcący go doznajemy i myślę, że jest to bardzo fajne. Także czasem nie warto googlować wszystkiego, jak chcecie mieć niespodziankę. Czy będzie pozytywna? No to już zależy. Dotarliśmy do kolejnego punktu, jakim jest Blue Eye. I teraz zobaczcie, tutaj o, jest taka grupka. Świnie, albo dzik i trzy świnie, ciężko powiedzieć, i jakieś bezdomne psy, które na nie szczekają. I tu jedzie koparka, którzy i akurat naprawiają tutaj drogę, e, więc do Blue Eye musimy iść na pieszo, gdyż droga jest nieprzejezdna. Także czeka nas dwa kilometry spaceru. No i tak to wygląda. Plac budowy. Budują drogę, parking. Idziemy zobaczyć źródełko. No i tak wygląda sprawca całego zamieszania, czyli miejsce, gdzie zaczyna się woda.
Ale nie ten pan.
W sensie nie ten pan, ten pan sobie pływa. Ta woda ma dwanaście stopni według tabliczki, e, która jest tutaj umiejscowiona. A tu jest po prostu źródło. I jak widzicie, stąd to wybija sobie woda. I przepięknie to wygląda.
Kolor wody tutaj jest iście obłędny, e, ponieważ już pewnie widzieliście w jakiejś kolejnej przebitce albo zaraz zobaczycie. Miejsce, w którym wybija źródło, jest takie głęboko granatowe. Podobno jest tam bardzo głęboko właśnie, e, stąd głęboki granat, hehe. E, natomiast co nam się tutaj trochę mniej podoba, no to jednak to, że tam gdzie turyści, tam i śmieci. Chociaż są też budowlańcy i obok nich śmieci, więc ciężko powiedzieć, kto zawinił. Natomiast w Albanii to niestety popularny dosyć problem, ale nie tylko w Albanii, i w Bośni, i w Czarnogórze też się z tym spotkaliśmy.
Blue Eye, mimo tego, że turystycznie jest bardzo rozpoznawalnym miejscem, naprawdę robi świetne wrażenie. Niestety, tak jak Asia powiedziała, w takich rezerwatach w Albanii i nie tylko, w wielu miejscach można natknąć się po prostu na olbrzymie sterty śmieci. I niestety nie wynika to z braku infrastruktury, tylko po prostu z głupoty ludzkiej. Jest to bardzo słabe, bardzo niefajne, no a efekty widać później wszędzie. Pod tym kątem Albania ma jeszcze dużo do nadrobienia. Liczymy na to, że pójdzie to wszystko w dobrą stronę. A tym samym żegnamy się z Wami z Blue Eye. Popatrzcie jeszcze chwilę na tą piękną wodę i do zobaczenia. Pa, pa!